Siemanko, witajcie na kanale Umiarkowanie Sprawne BMki. Niestety mamy delikatne schody. Otóż okazało się, że wymieniałem tutaj o-ring pod zbiorniczkiem wyrównawczym. No i niestety to jest pęknięta chłodnica. Ona tylko tak niefortunnie pękła, że centralnie sobie spływała na zbiorniczek wyrównawczy i wyglądało to, jakby to było ze zbiorniczka. Więc niestety trzeba będzie chłodnicę wymienić. A przy okazji chciałbym wypłukać układ chłodzący, a przede wszystkim nagrzewnicę, bo nie jest za ciepło w tym aucie, więc ona tak troszeczkę tylko dmucha, na pewno nie jest zapowietrzone. No już sprawdzałem, więc zobaczmy, czy w ogóle to daje jakiś efekt. Czasami takie proste zabiegi bardzo mogą pomóc. Ja zapatrzyłem się w taki zestawik. Mamy tutaj taki płukacz do chłodnic, więc sobie tym będziemy cały układ przepłukiwać. I oczywiście jest tutaj nowa chłodnica. Ja akurat zdecydowałem się oczywiście na zamiennik, ale też nie jakiś taki najbardziej badziewny chiński, tylko taki powiedzmy ze średniej półki. Więc mam nadzieję, że to wszystko będzie już działało tak jak trzeba, no bo jednak jeżeli praktycznie przez 20 km ubywa ponad pół zbiorniczka płynu, no to tutaj mówimy o konkretnym wycieku. Napełniamy układ do połowy wodą, wlewamy to, dolewamy resztę wody, żeby był odpowiedni, że tak powiem, poziom. No i samochód sobie pracuje. Jeszcze z czystej mojej i waszej ciekawości postanowiłem sobie, że to, co potem będziemy spuszczać, to do takiego przezroczystego, właśnie umytego, świeżutkiego pojemnika wszystko spuścimy, dlatego żeby zobaczyć, jaki kolor będzie miał ten płyn, czy zobaczymy tam jakieś brudy, drobiny i tak dalej. Mam pozakręcane, płyn jest spuszczony w większości. I teraz tak, robię to wszystko na starej chłodnicy, bo chcę uniknąć takiej sytuacji, żeby jednocześnie i płukać, i sprawdzać szczelność i tak dalej, i tak dalej. Także wypłuczemy sobie na starej chłodnicy, cały ten syf, wszystko to wyrzucimy i tyle. Jak widzicie, spuszczam właśnie płyn. Nie jest on jakiś tragiczny, jest po prostu taki bardzo ciemno-czerwony. Nowa chłodnica już na miejscu. Akurat w BMW to jest bardzo, bardzo łatwa sprawa. Cała chłodnica jest na takich dwóch gumkach od dołu i na dwóch takich klipsach. Tu odblokowuję płaskim śrubokrętem. Tylko trzeba zdjąć wentylator wraz z wiskozą i te wszystkie plastiki dookoła, plus trzy przewody gumowe. Jeszcze taka mała rada. Generalnie jeżeli coś takiego już się robi, to tutaj jest termostat i warto go po prostu wymienić, jeżeli się nie zna historii samochodu. To nie jest droga sprawa, a Takie rzeczy się zużywają, potem dużo problemów sprawiają, a to jest bardzo łatwe, taki termostat to jest groszowa właśnie kwestia. W tym aucie był wymieniony, także ja tego nie robię. Teraz jest czas na wypłukanie nagrzewnicy i żeby sobie ułatwić dostęp, to tutaj te podszybie zostało całe zdemontowane, plus ten tutaj, który plastik jest z tyłu kolektora i silnika. I wtedy już mamy dobre dojście. Bo... I tutaj mamy ścianę grodziową. Tak, oto jest ściana grodziowa. A tutaj jest nagrzewnica, wejście od nagrzewnicy. Jak to odkręcimy, to są tam po prostu dwa wejście, wyjście z o-ringami. I jest wtedy znacznie łatwiej, bo nie trzeba się potem tutaj o te węże martwić i jest więcej miejsca po prostu. Na razie wypłukaliśmy ciśnieniem całą zawartość. No jak widać, to jest takie dosyć ciemne i mętne. Jest tutaj trochę syfu na dole. I teraz napełnianie wodą i przepłukiwanie, aż będzie ładnie i czysto. Dobrze, płukanie pod ciśnieniem, kran, wężyk, łącznik, wężyk, łącznik, wężyk, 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 wężyk i do nagrzewnicy. I z drugiej strony wylot. I zobaczymy, jak to będzie działało. Od takiego stanu zaczynaliśmy. Wiadomo, że tam jeszcze postał trochę ten odkamieniacz, więc to nie jest sama ta. Więc widać, jaki tutaj żurek jest na górze normalnie. Cała piana. A teraz to wszystko to jest normalnie czysta woda. Z punktu, że prawie w ogóle nie ma ogrzewania, mamy takie temperatury. Także ja jestem bardzo zadowolony i akcja zakończona sukcesem. Dobrze być znowu w garażu. Dosyć dużo miałem obowiązków niesamochodowych i bardzo mi takich weekendów brakuje, kiedy mogę coś podłubać. A trochę rzeczy chciałbym poprawić, bo no wiadomo, auto nigdy nie przestaje być jakimś projektem, czy nawet jeżeli to jest jakiś daily, to zawsze jest coś do zrobienia, więc jest kilka takich rzeczy. Zaraz was będę oprowadzał i pokazywał, nad czym się po kolei będziemy zajmować. To jest kierownica, którą będziemy zakładać. Ona jest oczywiście kompletna z poduszką i tak dalej. Ona jest już, została przedtem obszyta. Bardzo sympatycznym pieniądzu ją nabyłem. Jeszcze ją troszeczkę odnowiłem. Jak może widzicie na przebitkach. I to będziemy zakładać.
Tak wygląda obecna kierownica i problem tutaj jest taki, że niestety, ale jest urwana, jest coś nie tak z taśmą, z tego co mi poprzedni właściciel powiedział, więc nie da się za bardzo tutaj przywrócić chociażby klaksonu. No i też ma kilka takich drobnych skazek, jak naderwana skóra. No wiadomo, że to się samo nie naprawi. I niestety wydaje mi się też, że nie ma możliwości, żeby po ludzku tak, żeby klakson działał, tą kierownicę zamontować no w takim stanie, tak jak ona ma tutaj wyrwane przewody z poduszki. No i poza tym bardzo jest taki nieprzyjemny. Tego teraz nie słychać, ale jak się mocno nią skręca, to ona tak po prostu dziwnie piszczy. Coś tam uciera, więc przede wszystkim chcę to rozebrać, zobaczyć, co trzeba tutaj zrobić, żeby to działało no i tyle, tak? Oczywiście podstawą jest zdjęcie klemy z akumulatora, odczekanie trochę, żeby poducha nie wystrzeliła, bo to pewnie nic przyjemnego. I można się zabierać za jakieś tam kręcenie śrubek. Istotną rzeczą przy takiej wymianie, czyli wymianie w przedlifcie na poliftową kierownicę, jest to, że potrzebujemy tego plastiku, który trzyma tutaj manetki. I to jest taki oryginalny plastik. Widzimy, ten bolec plastikowy jest tutaj, a będzie on umieszczony o tutaj. Czyli jakby po drugiej stronie kompletnie, ale nie jest to drogie waso, koszt około 20 zł, o ile mnie pamięć nie myli. Mamy zainstalowany nowy plastik. Ten bolec, pamiętacie, że był po prawej stronie, patrząc na wprost, a teraz jest po lewej, jest przełożony. To tylko po prostu kawałek plastiku ze sprężynką, także to jest akurat prościzna. Potrzebujemy sobie teraz poobcinać wszystkie wtyczki, które są, bo będziemy to łączyć. O ile się orientuję, to będą wtyczki. Tutaj oryginalnie jest taka większa pomarańczowa wtyczka i to będzie wtyczka od poduszki, a to jest wtyczka od klaksonu, chyba plus od klaksonu. Mówię, że to jest tak jakby tak, jak mi się wydaje. A będziemy musieli sobie jeszcze dorobić minus i podejrzewam, że tutaj wygląda, jakby była już jakaś masa, więc sobie dorobię to z oczkiem i tutaj też przykręcę sobie drugie oczko i to będzie minus od klaksonu. Także tak to wygląda. Ważną kwestią jest to, że trzeba sobie wyczaić, gdzie jest taśma, żeby nie było takiej sytuacji, że my sobie założymy kierownicę na wprost, na przykład z na maksa już skręconą taśmą, no i potem przy kolejnym odwrocie po prostu się ta taśma zerwie. Więc trzeba po prostu zobaczyć, jaki ilość obrotów, jaka jest maksymalna do uzyskania, do maksymalnego oporu w jedną, w drugą stronę i zatrzymać taśmę na środku. I wtedy nie powinno być problemów i strat materialnych.
Tutaj te wszystkie przewodziki to jest właśnie to, co robiliśmy. Zabezpieczyłem to jeszcze tutaj trytytkami dwoma. Zresztą tu jest nawet jeden taki punkt, żeby to się tam nie poruszyło. No i co? Teraz przykręcam kierownicę, podłączam poduszkę i mam nadzieję, że poduszka nie wybuchnie po podłączeniu akumulatora. Także tak bym to widział po prostu. A i klakson by działał, to też byłoby fajnie. Wszystko poskręcane, akumulator podłączony. Zaraz zobaczymy, czy będzie sukces, czy sromotna porażka i trzeba będzie tę starą kierownicę założyć, bo wystrzeli poducha. Także sprawdzamy. Klakson działa. Wszystko jest. Wszystko jest. Ja już właściwie miałem ten filmik kończyć, ale pomyślałem, że jest to świetna okazja, żeby się z wami skomunikować. Chciałem wam coś pokazać. Otóż udało mi się ostatnio coś dokupić, o czym już zresztą w komentarzach chyba pisałem. Z zewnętrznych takich gadżetów tutaj w mojej graciarni mam już przygotowane nakładki progowe. To są oryginalne nakładki z uszczeleczką, z tutaj ze spinkami, przynajmniej z większością. One są już nawet częściowo zapodkładowane, ale możliwe, że jeszcze raz po prostu je sobie sam zapodkładuję. Ale jeżeli chodzi o przód, to się zastanawiałem, co tutaj można byłoby zrobić. Oczywiście zderzak pakietowy, no to jest oczywiste, że tak można, ale może jest jakaś fajna dokładka albo coś takiego, żeby to po prostu nie był kolejny <laughs> projekt, który ma pakietowy zderzak, żeby jakoś to może inaczej rozwiązać, no nie wiem, zobaczymy. Także jak macie jakieś pomysły, to chętnie tych pomysłów posłucham, a przy okazji chciałbym podziękować za oglądanie, za lajki, za subskrypcję, za całą aktywność, także to bardzo fajnie. Bardzo fajnie takie rzeczy czytać, bardzo fajnie tego doświadczać, bo jednak jak ktoś film ogląda, które ktoś inny robi, to naprawdę jest super. Dlatego trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku.